Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy rozmawiali o dobrostanie zwierząt, konkretnie dobrostanie drobiu, dobrostanie kur, co sprawić, żeby dobrostan u drobiu był jak najlepszy i co to jest w ogóle dobrostan. Dobrostan, moi drodzy, to są warunki, w jakich kury żyją i im lepszy jest ten dobrostan, im są lepsze te warunki, tym kury niosą wam więcej jajek i dodatkowo są bardziej szczęśliwe, zdrowe i tak dalej, więc warto o ten dobrostan dbać. Od razu sorki z góry za głośność, natomiast może być to spowodowane tym, że jesteśmy w kurniku, wszystkie kury są zamknięte. No i stety albo niestety jest dość zimno, pada śnieg i stwierdziłem, że nagram właśnie dla was taki odcinek z kurnika. Więc powiedziałem, co to jest dobrostan, teraz skupmy się, jak poprawić ten dobrostan, żeby tym kurom żyło się lepiej, dzięki temu, żebyśmy my mieli więcej jajeczek od tych kur. Więc pierwsza, najważniejsza rzecz, moi drodzy, to jest oczywiście dbanie o czystość. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, tak jak wam zawsze mówię, żeby wymieniać ściółkę. Najlepiej co 2-3 tygodnie, teraz nawet częściej, z tego względu, że kury częściej są w kurniku, więc więcej się brudzi. Warto to robić. Przed sezonem zimowym czy przed sezonem letnim warto, powiem tak trochę kolokwialnie, wszystkie kury wypędzić z kurnika, wysprzątać, wymienić obornik, wymienić ściółkę, wywapniować ściany, żeby to wszystko było czyste. Kolejna rzecz to oczywiście mycie karmidła i poidła, co robimy codziennie, najlepiej wieczorem. Wodę również wymieniamy i staramy się wymieniać codziennie. Jeżeli chodzi o pokarm również. Co podajemy? Oczywiście podajemy zboża, podajemy warzywa, podajemy zielonkę w okresie letnim i wiosennym. Natomiast w okresie zimowym podajemy jakieś tam natki warzyw. Również staramy się wzbogacić o parowane lub gotowane ziemniaki. Kolejna bardzo ważna rzecz dotycząca dobrostanu to jest dbamy o to, żeby nasze kurki w kurniku najlepiej były same. To znaczy, żeby nie przebywały z innymi zwierzętami, tylko pozostawały w kurniku tylko i wyłącznie same. To znaczy, jest to potrzebne przede wszystkim po to, żeby po pierwsze nie przenosiły się choroby, a po drugie wtedy jesteśmy bardziej w stanie zachować czystość. W przypadku gołębi wygląda to tak, jak widzicie, że dużo rzeczy niestety jest ubrudzonych, ubłoconych, a warto po prostu sprawić, żeby w tym kurniku było jak najbardziej czysto, więc najlepiej wtedy trzymać kurki same w kurniku. Kolejna bardzo ważna rzecz jest, jeżeli chodzi o dobrostan, to jest oczywiście zachowanie odpowiedniego światła w kurniku i wilgotności. O wilgotność, oprócz tego, że wprowadzimy do kurnika zwykłą, normalną, odpowiednią wentylację, będzie nam bardzo trudno w takim ogólnym założeniu zadbać. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o światło, grunt, żeby nie raziło ono kur i dodatkowo, żeby się odpowiednio w tym kurniku rozmieszczało. Nie musi być, może być to barwa czerwona, może być biała. Dużo ludzi zaleca barwę czerwoną, barwę taką najlepiej zbliżoną do barwy światła naturalnej, taka będzie najlepsza. Natomiast jak ktoś będzie miał inną barwę światła, nic się takiego wielkiego nie powinno, moi drodzy, wydarzyć. I kolejna bardzo ważna, istotna rzecz właśnie dotycząca dobrostanu dla zwierząt, to oprócz tego, że tak jak Wam mówiłem o wymianie ściółki, o wymianie pokarmu, istotna jest, słuchajcie, różnorodność pokarmu, która również składa się na nieśność, ale również na zdrowie drobiu, ponieważ przez to jesteśmy w stanie dostarczyć odpowiednich wszystkich składników dla kur. I teraz jeżeli mówimy, słuchajcie, o tym dobrostanie drobiu, o którym ten dzisiejszy odcinek jest, to pamiętajmy o tym, że jeżeli na przykład podajemy kurom zboże, to nie ograniczajmy się do jednego. Oczywiście pszenica to jest podstawa, ale warto podać też inne zboża. Można podać również, słuchajcie, na przykład kukurydzę, można podać soję. Jest tego naprawdę sporo, to odsyłam do odcinka o pokarmie, czym karmić kury. Więc jest tego naprawdę, moi drodzy, dużo. I teraz kolejna rzecz, która składa się na dobrostan i myślę, że warto o tym pamiętać, to jest przede wszystkim poziom stresu. Istotne jest to, żebyśmy zadbali o to, żeby te kurki były w miarę cichym miejscu, żeby te kury, przynajmniej znosząc jajko, miały dogodne warunki, spokojne warunki, żeby były zamknięte w jakimś pomieszczeniu, żeby nie gdzieś wokoło nie latały jakieś koty, psy, żeby po prostu była cisza i spokój. To są takie po prostu podstawy. Kolejna rzecz związana z dobrostanem to jest również zakup młodych kur. Jeżeli mamy gdzie je trzymać, jeżeli nie mamy, najlepiej te kurki, słuchajcie, kupić na wiosnę, kiedy one przez ten czas taki letni, wiosenno, jesienno, na ten czas zimowy się po prostu przyzwyczają, potem już będą odporne, żeby nic im się nie działo. No i oczywiście profilaktycznie witaminy, jeżeli tutaj ktoś chce szukać jakichś sprawdzonych producentów i można podawać również czy to do wody, czy tak naturalnie po prostu jakieś witaminy dla drobiu. To są takie podstawy podstaw dobrostanu. Słuchajcie, co się jeszcze na to sprawdza, bo tak naprawdę od samego początku, od momentu zakupu tej kury, kiedy pytamy się tego hodowcy, skąd są te kury, jak one w ogóle, z jakiej one są hodowli, z jakiej fermy, gdzie były chowane, jaki to był chów, to tak naprawdę od początku powinniśmy to sprawdzać i badać, czy te kury są zdrowe. Warto profilaktycznie co jakiś czas wchodzić do kurnika, na przykład raz na dwa, raz na 3 dni, sprawdzając, jak się czują te kury, to znaczy, czy jest wszystko dobrze, czy kury normalnie reagują na zmysły, czy żadna kura nie jest jakaś osowiała, zmęczona, czy nie ma żadnych biegunek w hodowli, szczególnie zimą, kiedy te kury są po prostu bardziej osłabione niż latem. I bardzo ważna kwestia dotycząca dobrostanu jest taka, że jeżeli my widzimy, bo kura to wyczuje, że jest zimno, pada i nie wyjdzie na zewnątrz, natomiast mimo wszystko, jak to widzimy, a jakieś kury na przykład młode czy starsze w hodowli się pchają, żeby wyjść, nie wypuszczać ich. Nic się nie stanie, słuchajcie, jak one posiedzą tydzień czy dwa w kurniku i macie odpowiednie warunki, oczywiście pod warunkiem w tym kurniku, to nic im się na pewno wielkiego nie stanie, a po prostu zapobiegnie to jakimś osłabieniom, jakimś chorobom dalszym, bo tak jak wiecie, szczególnie u drobiu lepiej zapobiegać niż leczyć, bo do końca, nawet jak kura ma jakieś tam symptomy choroby, ciężko jest stwierdzić, jaka to jest na pewno choroba, więc warto o tym pamiętać, moi drodzy. Kolejna bardzo ważna, istotna rzecz dotycząca kur, dotycząca hodowli, moi drodzy, to jest profilaktyka związana ze szczepieniami. Ktoś mówi, że szczepienia działają, ktoś mówi, że szczepienia nie działają. No i tutaj już jest kwestia sporna, wiadomo, że jak kto uważa. Natomiast ja uważam, że mimo wszystko kurki powinny być szczepione, no przede wszystkim tym najgorszym chorobom, o których Wam mówiłem już w niejednym odcinku, jak to powinno wyglądać. Więc tak, to są takie podstawy podstaw, słuchajcie, dotyczące tego dobrostanu i gwarantuję Wam, jeżeli ten dobrostan w kurniku zostanie zachowany, tutaj te wszystkie warunki profilaktyczne dla drobiu, które pozwolą na to, że kura się będzie normalnie rozwijać, będzie zdrowa, dodatkowo będzie niosła Wam dużo jajek, Wy będziecie zadowoleni, po prostu są podstawą. Jeżeli się będziecie do tego stosować, to na 99,9%, jeżeli kura nie jest chora albo nie jest jakiś problem genetyczny, będziecie mieli i jajka, i wasze kury najprawdopodobniej będą zdrowe. Więc od samego początku zakupu musimy to konsekwentnie po prostu sprawdzać, obserwować, patrzeć, jak tam te kurki się zachowują. Więc moi drodzy, tak to wygląda. Co jeszcze tutaj chciałbym Wam powiedzieć ciekawego dotyczącego drobiu? Przede wszystkim, żebyśmy to kontrolowali, żebyśmy sprawdzali, moi drodzy, kury, sprawdzali, jak one reagują. Często jak one reagują na zmysły, jak je wypuścimy na wybieg, czy wszystkie wracają, czy nie. Czy są w skupisku, wtedy jest im zimno, czy są rozmieszczone w różnych miejscach, wtedy najprawdopodobniej się dobrze czują, bo tak naprawdę nigdy nie jesteśmy w stanie do końca stwierdzić, moi drodzy, co tym kurkom się dzieje, więc warto na to reagować.